Zostań na kilka oddechów z ramionami w górze, tylko tyle, ile możesz, trzymając bandy, podwijając kość ogonową, rotując uda do wewnątrz, koncentrując się na oddechach. Pełne skupienie. Poczuj wewnętrzny spokój. Weź jeszcze jeden wdech w pozycji i z wydechem skrzyżuj nadgarstki na klatce, zejdź miednicą w dół. Odstaw stopy z klocka, skrzyżuj je w siadzie skrzyżnym, złącz jeszcze na chwileczkę kciuki i palce wskazujące Jnana Mudrę. Oprzyj wygodnie łokcie na macie. Zostań w głębokich wdechach i wydechach, dopóki ciało się nie rozluźni i poczujesz, że masz ochotę zmienić pozycję na pozycję leżącą, czyli na siavasanę. Cały czas koncentruj się z wdechem na rozciągnięciu klatki piersiowej i rób bardzo długie wydechy, rozluźniając barki, tułów, całe ciało. Ja już na dzisiaj Wam